Ała.
To kto jeszcze żyje? Serio? To fajnie, ma dla kogo popatrzeć.
Teraz to mogę strzelać, mam 800 ammo.
Milion HP.
O, dopiero coś bawi.
To fajnie, 1000 przez przypadek stworzyłem.
Może samo wziąć.
Ty, skoczył mi skubany.
Ej, właśnie z 2000 matsów mam 0.
Serio?
Zobaczcie, całkowicie mam 0.
To ileś na to wydał?
O Jezus. O fajnie, fajnie, fajnie się bawi ten boss.
O, nie mogę. No.
Bo widzi, bo chce się z tobą bawić.
Ja mam polowanie.
Wygram teraz z Igorem. Taki.
O. No to fajnie, masz dwie.
Południe tam.
A ja idę na tą górę.
To idzie.
Nie da się.
Da się. Ty tu jest takie do odpalenia.
Idę bokiem.
Chyba, że ja teraz mogę w ogóle zupgrade'ować. To od razu stworzę. A ma ktoś węgiel?
Węgiel. Nawet sobie zobaczę sobie na live'ie.
Mam tylko 6.
Ja mam 0.
No daj, proszę, Igor.
Ja mam 0.
A po co ci? Na co?
No bo gram z Igorem i Kapim. Bo dlatego grabacza żeby stworzyć.
O, dobra, to dobra.
Ja się zastanawiam, od kiedy można zdobyć hydrę.
Ej, to dasz czy nie?
Ła.
A mogę ci dać dwa węgla?
Ła! A dostaję.
3.
O dwa.
3. 3.
Ty jeszcze nie brakować 3 węgla do jeszcze jednego grabarza.
Ty w ogóle ja już wykorzystałem ponad 200 tych.
Ale.
Ponad 400 tych ammo do karabinu.
A ja muszę jeszcze znaleźć 3 węgla.
Ała.
Bo mi jeszcze brakuje na grabarza dla takiego.
A co tak dużo?
No na ten proch. Chyba że ktoś mi da 15 prochu, no to...
Ej, burzowa tarcza dostaję!
Co?
Ale maluło!
Dawaj, wróćcie!
O nie, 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 nie. Wszystkie ten trapy.
Ej, ej, daj mi 15 prochu.
Ale wygląda proch.
Czego?
Ale wygląda proch.
Takie beczki, te takie beczki.
O nie, dwa mam tylko.
Mam tylko 6. Ja 6.
To będzie brakować.
Bo ja to wszystko powyrzucam, bo są niepotrzebne sama.
Słuchajcie, ja sobie to podniosę.
Dlatego nie mogę recyklować.
Czekaj. Brakuje mi jeszcze 7.
O Jezu! Kurde, jesteśmy...
Zabuduj, zabuduj, zabuduj!
Patrz! 66 HP ma! Przegraliśmy.
Jeszcze raz.
Co przegraliśmy ja?
Igor, naprawdę nie dasz mi tych dwóch?
Co z dwóch?
Węgla? Co to zdobędziesz?